Drodzy Państwo, w moim referacie chciałabym przedstawić rolę, jaką standardy edukacji seksualnej przewidują dla rodziców, zarówno w teorii, jak i w praktyce. No i na początku przedstawię fragmenty, które są zawarte w tym dokumencie, a następnie przejdziemy już do konkretnych przykładów. I tak, pierwszy fragment, który chciałabym Państwu zaprezentować, dotyczy sformalizowania edukacji seksualnej. I tutaj zacytuję. Jak już wspomniano, znaczna część uczenia się własnej seksualności pozostaje poza zakresem działania specjalistów, ponieważ <clears throat> chociaż powinni oni odgrywać w tym procesie istotną rolę. Drodzy Państwo, wprowadzenie takiego, ten fragment dotyczy niewątpliwie, zachęca do zmarginalizowania roli rodziców w przekazywaniu wiedzy o seksualności. Kolejny fragment dotyczy podważania wiedzy rodziców i też tutaj zacytuję. Nieformalna edukacja jest często niewystarczająca w nowoczesnym społeczeństwie. Jak stwierdzono wcześniej w tym dokumencie, rodzice, inni członkowie rodziny oraz inne nieformalne źródła są istotne w nauce dotyczącej związków międzyludzkich oraz seksualności, zwłaszcza w przypadku osób młodszych. Należy jednak zaznaczyć, iż w nowoczesnym społeczeństwie tego typu edukacja seksualna jest często niewystarczająca, ponieważ rodzice lub rodzina oraz inne nieformalne źródła często nie mają dostatecznej wiedzy, zwłaszcza kiedy konieczne jest przekazanie informacji złożonych lub fachowych, takie jak informacje dotyczące antykoncepcji bądź chorób przenoszonych drogą płciową. I takie, drodzy Państwo, podważanie wiedzy rodziców ma doprowadzić do tego, żeby właśnie była konieczność sformalizowania tej edukacji, czyli po prostu, żeby odsunąć rodziców od tej roli wychowawczej. I jeszcze jeden fragment, który dotyczy tutaj roli rodziców w przekazywaniu wiedzy o seksualności, znajduje się na stronie 28 w rozdziale 5. I od razu zacytuję. Trzeba także zaznaczyć, iż partnerzy muszą zostać przeszkoleni, zanim zaczną skutecznie współuczestniczyć w wysokiej jakości edukacji seksualnej. Czyli rozumiemy to w ten sposób, że faktycznie rodzice mogą być tutaj partnerami, natomiast muszą prezentować ten sam punkt widzenia, co edukatorzy seksualni. To są niemal wszystkie fragmenty, które odnoszą się bezpośrednio do rodziców oraz ich roli w procesie wychowania seksualnego. Jednakże istnieją również inne niepokojące fragmenty zawarte w tym dokumencie, które w momencie wprowadzenia spowodują zmarginalizowanie roli w ich funkcji wychowawczej.
I to są na przykład zalecenia dotyczące wprowadzenia obowiązkowej edukacji seksualnej. I tutaj też zacytuję fragment. Doprowadzenie do sytuacji, w której edukacja w dziedzinie seksualności i edukacja dotycząca związków międzyludzkich stanie się przedmiotem obowiązkowym w programach nauczania ma niezwykle istotne znaczenie. Równocześnie w celu wzbudzenia wystarczającego zainteresowania istotne jest, aby nauczanie tego przedmiotu kończyło się egzaminem. I teraz tak, jeżeli takie rozwiązanie zostanie wprowadzone w naszym kraju, rodzice nie będą mieli możliwości, żeby wypisać dziecko z takich zajęć. Byłoby to również niemożliwe z formalnego punktu widzenia, ponieważ skutkowałoby to brakiem oceny z egzaminu, a tym samym brakiem promocji do dalszego etapu edukacji. W takim wypadku odebrano by rodzicom podstawowe prawo do decydowania o wychowaniu swoich dzieci zgodnie ze swoim systemem wartości. Rodzice staliby się bezradni wobec panującego prawa i aparatu państwowego. Brak uczęszczania dziecka na powyższe zajęcia skutkowałby interwencją ze strony wymiaru sprawiedliwości. I taka sytuacja istnieje w niektórych krajach Europy Zachodniej, gdzie wprowadzono obowiązkową edukację zgodną z zasadami WHO. Dobrym tego przykładem jest Republika Federalna Niemiec, gdzie już w 2006 roku na karę pozbawienia wolności zostali skazani rodzice czwórki dzieci. Państwo Wiens z Salzkotten trafiło do więzienia za to, że nie zgodzili się wysłać na lekcję edukacji seksualnej dwójkę swoich dzieci. Rzecz miała miejsce w katolickiej szkole podstawowej. Ze względu na to, że zajęcia te są obowiązkowe, władze placówki szkolnej wniosły skargę do sądu, co poskutkowało nałożeniem kary pieniężnej w wysokości 80 euro. Jako że kara nie została zapłacona i wzrosła, pani Wiens wylądowała w więzieniu na 43 dni. Wcześniej na karę pozbawienia wolności skazany został mąż i ojciec rodziny pan Wiens. Przebywał tam od sierpnia do października. Nie był to oczywiście jednostkowy przypadek, o kolejnych media doniosły w 2013 roku, kiedy to karę aresztu otrzymała matka dziewięciorga dzieci za nieposyłanie swojego syna na zajęcia edukacji seksualnej. Za kratkami musiała spędzić 8 dni. W tym samym roku, tym razem ojciec dziewczynki musiał spędzić dobę w areszcie, ponieważ jego córka obrzydzona charakterem zajęć wyszła z sali lekcyjnej. Jako kolejny przykład możemy podać Szwajcarię, gdzie również edukacja seksualna jest obowiązkowa. W 2011 roku w Bazylei matka siedmioletniej córki zwróciła się do dyrekcji szkoły o zwolnienie jej dziecka z zajęć edukacji seksualnej. Szkoła, a także szwajcarskie sądy wszystkich instancji nie przychyliły się do jej żądania. Sprawa trafiła do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu, gdzie zatroskana matka przedstawiła, że brak zgody na nieposyłanie swojego dziecka na takie zajęcia które stoją w sprzeczności z jej systemem wartości, naruszają artykuł 8 oraz 9 Konwencji o prawach człowieka i podstawowych wolności. Trybunał skargę uznał za nieuzasadnioną i wskazał, że celem edukacji seksualnej jest zapobieganie przemocy i nadużyciom seksualnym względem dzieci. Stwierdził również, że prawo rodziców do wychowania swoich dzieci musi ustąpić przed prawem państwa do definiowania treści i sposobu wprowadzenia dzieci w świat seksualności. Nasuwa się więc pytanie, czy Polskę czeka ten sam scenariusz. Konstytucja Rzeczpospolitej gwarantuje rodzicom prawo do wychowania dzieci zgodnie ze swoim światopoglądem. To jest artykuł 48 ustawy zasadniczej. Mimo to w naszym kraju miał miejsce incydent. Sprawa miała miejsce w 2009 roku w Olsztynie, gdzie państwo Korejwowie nie wyrazili zgody, aby ich dziesięcioletnia córka uczestniczyła w zajęciach dodatkowych dotyczących tematyki przemocy fizycznej i seksualnej. Nie spodobało się to dyrektorce szkoły. Niedługo później pan Andrzej Korejwo otrzymał wezwanie do stawiennictwa z córką do sądu rodzinnego w Olsztynie. Sąd rejonowy w postanowieniu z 7 października 2009 roku poddał wykonywanie władzy rodzicielskiej państwa Korejwo kontroli kuratora sądowego z obowiązkiem składania kwartalnych sprawozdań z nadzoru. Zdaniem sądu działania ojca przeszkadzały w integracji dziecka z klasą oraz naruszały prawo do nauki. Do treści nauczania i programu szkolnego sąd nie odniósł się, uznając, że nie mają znaczenia w sprawie. Korejwowie odwołali się do Sądu Okręgowego w Olsztynie. Ten stwierdził brak podstaw do ograniczenia władzy rodzicielskiej nad córką. Jednocześnie podkreślił prawidłowość sprawowania władzy rodzicielskiej i uznał argumentację państwa Korejwo powołujących się na przepisy konstytucyjne, według których to rodzice mają swobodę w kształtowaniu poglądów i wychowaniu swoich dzieci. Drodzy Państwo, na szczęście ta sprawa została rozstrzygnięta na korzyść rodzica, ale czy polskie rodziny mogą spać spokojnie? Nie do końca. Szczególnie zaniepokoić powinien fakt popierania edukacji seksualnej według WHO przez obecnego Rzecznika Praw Obywatelskich Adama Bodnara, który, jak sam przyznaje, w chwili obecnej, kiedy przedmiot wychowanie do życia w rodzinie jest nieobowiązkowy, rodzice mają pełną możliwość wychowania dziecka zgodnie z własnymi przekonaniami. Jednak dodaje, że powyższe rozwiązanie jest niesatysfakcjonujące, zarówno jeśli chodzi o obecnie obowiązujące treści nauczania, jak i jego fakultatywny charakter. Popiera wprowadzenie obowiązkowej edukacji seksualnej w polskich szkołach, twierdząc, że prawo rodziców do wychowania dzieci nie ma charakteru absolutnego i powinno ustąpić przed prawem dzieci do otrzymania rzetelnej edukacji seksualnej. Rzecznik twierdzi również, cytuję, rodzice nie mogą oczekiwać, że wszystkie treści przekazywane dzieciom w szkole będą zgodne z ich światopoglądem. Powołuje się przy tym na wyroki Trybunału Konstytucyjnego i Europejskiego Trybunału Praw Człowieka oraz na prawo do ochrony zdrowia i dostępu do informacji ze zdrowiem związanych.
Nie tylko Rzecznik Praw Obywatelskich, ale również autorzy tego dokumentu powołują się na prawo do zdrowia, w tym prawo do zdrowia seksualnego, który stanowi jeden z 5 kluczowych aspektów strategii opracowanej przez WHO dotyczącej zdrowia reprodukcyjnego zaakceptowanego przez Światowe Zgromadzenie Zdrowia w 2004 roku. W spotkaniu zorganizowanym przez Światową Organizację Zdrowia w 2002 roku definicji praw seksualnych uwzględniono prawo do edukacji seksualnej oraz szukania, otrzymywania i rozpowszechniania informacji związanych z seksualnością. Autorzy dokumentu Standardy Edukacji Seksualnej powołują się również na Konwencję ONZ o prawach dziecka z 1989 roku, którą ratyfikowała większość państw, a dokładnie na artykuł 13 tej konwencji, mówiący, że istnieje prawo do wolności wyrażania się i prawo do poszukiwania, otrzymywania i upowszechniania wszelkiego typu informacji i idei, a także na artykuł 19, który zobowiązuje państwa do zapewnienia dzieciom wiedzy umożliwiającej ochronę m.in. przed wykorzystywaniem seksualnym. Oczywiście dokumentów międzynarodowych, na które mogą powoływać się autorzy tego opracowania, jest zdecydowanie więcej. Pozwolę sobie wymienić tylko niektóre. Rezolucja Unii Europejskiej z dnia 13 marca 2012 roku w sprawie równości kobiet i mężczyzn w Unii Europejskiej. Rezolucja Unii Europejskiej z dnia 3 lipca 2002 roku w sprawie zdrowia seksualnego i reprodukcyjnego oraz praw w tej dziedzinie. Rozporządzenie nr 1567 Parlamentu Europejskiego i Rady z dnia 15 lipca 2003 roku w sprawie pomocy w odniesieniu do polityki oraz działań i praw dotyczących zdrowia reprodukcyjnego i seksualnego w krajach rozwijających się. Artykuł 8, 9 i 19 Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej dotyczące zwalczania dyskryminacji ze względu na płeć oraz ochrony zdrowia ludzkiego. Rezolucja Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy nr 1607 z 2008 roku pod tytułem Dostęp do bezpiecznej i legalnej aborcji w Europie. Rezolucja Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy nr 1399 z 2004 roku pod tytułem Europejska Strategia Zdrowia Seksualnego i Reprodukcyjnego oraz praw w tej dziedzinie. Sprawozdanie Wysokiej Komisarz Narodów Zjednoczonych do spraw praw człowieka z dnia 17 listopada 2011 roku pod tytułem Dyskryminujące przepisy i praktyki oraz akty przemocy wymierzone przeciw osobom o odmiennej orientacji seksualnej i tożsamości płciowej. Artykuł 12 dokumentu Konwencji Rady Europy o zapobieganiu i zwalczaniu przemocy wobec kobiet i przemocy domowej, zwanej też Konwencją Stambulską z dnia 11 maja 2011 roku, którą polski rząd ratyfikował w 2015 roku. Powyższe międzynarodowe dokumenty, bez względu na to, czy są one wiążące, czy nie, tworzą podstawy do podważania roli rodziców w ich procesie wychowawczym.
I tak na przykład weźmy znowu Republikę Federalną Niemiec, a dokładnie Federalne Biuro do Spraw Edukacji Zdrowotnej BZGA, czyli tą instytucję, która podpisała się na pierwszej stronie dokumentu WHO. Kiedy wejdziemy na stronę internetową tej instytucji, zobaczymy, że w kategorii Edukacja seksualna odsyła nas do strony o nazwie Loveline.de. Jest to strona internetowa przeznaczona dla dzieci i młodzieży, poświęcona obszarowi seksualności. Strona ta jest interaktywna, a to oznacza, że młode osoby mogą kontaktować się z redaktorami oraz zadawać im pytania dotyczące seksualności. I teraz pozwolę sobie zacytować takie przykładowe pytanie oraz odpowiedź ze strony Loveline.de. Janik, lat 13. Ja i moja dziewczyna myśleliśmy o seksie. Pytanie brzmi, czy możemy uprawiać już seks? Oboje mamy po 13 lat. I odpowiedź ze strony Loveline.de. Drogi Janiku, w Niemczech istnieje kilka przepisów prawnych chroniących młodzież. Zgodnie z tymi przepisami młodzież jest uważana za dojrzałą płciowo dopiero w wieku 14 lat. Tylko gdy masz 14 lat, możesz swobodnie decydować o własnej seksualności i uprawiać seks. Proszę zwrócić uwagę na słowo swobodnie. To tak jakby mówić dzieciom, że jeśli będą mieli lat 14, mogą uprawiać seks z kim chcą i bez względu na to, czy rodzice będą mieli co do tego jakieś uwagi. Sprowadza się tutaj rodzica do roli jedynie żywiciela, bo na pewno nie wychowawcy, a gdybyśmy chcieli przełożyć to na polskie warunki, brzmiałoby to podobnie, tylko wiek zamiast 14 wynosiłby lat 15. Kolejną płaszczyzną podważania praw rodziców do wychowania jest ingerowanie placówek szkolnych w płodność i dzietność ucznia. Dobrym tego przykładem jest przypadek 15-letniej uczennicy szkoły w Wielkiej Brytanii. Będąca w ciąży nastolatka poprosiła szkołę o pomoc w dokonaniu aborcji. Dziewczynę zapewniono o wsparciu oraz umożliwiono w czasie godzin lekcyjnych dokonanie tego zabiegu, o którym nic nie wiedzieli rodzice nieletniej ciężarnej. Urzędnicy szkolni uważają, że postąpili słusznie, ponieważ działali w najlepszym interesie dziecka oraz zgodnie z panującym prawem. Obecnie obowiązujące prawo zezwala również na kupowanie i korzystanie z wszelkiej maści środków antykoncepcyjnych i poronnych bez wiedzy rodziców. A w wielu szkołach prezerwatywy oraz hormonalne środki antykoncepcyjne rozdaje się uczniom. Na przykład w kilku szkołach w Wielkiej Brytanii wszczepiono 13-letnim uczennicom antykoncepcyjne implanty Nexplanon. Oczywiście bez wiedzy rodziców. Tutaj warto dodać, że bez zgody rodziców dziecku w szkole nie można podać nawet aspiryny. Innym wymiarem ingerencji w wychowawczą rolę rodziców jest odbieranie praw rodzicielskim tym rodzicom, którzy sprzeciwiają się ideologii LGBT. Taki przypadek miał miejsce w Stanach Zjednoczonych w Ohio. Sąd odebrał prawa rodzicielskie matce nad dzieckiem, które zostało zdiagnozowane przez psychiatrów jako genderowo zaburzone, ponieważ nie wyraziła ona zgody na zmianę płci dziecka.
Argumentowała to tym, że jeszcze jest czas na taki zabieg, a forma leczenia może być inna. Sąd przyznał, że dzieci o nieokreślonej tożsamości płciowej mają prawo do kontynuowania swojego życia z inną tożsamością genderową niż ta przyznana im po porodzie. Głośny był również przypadek, jaki miał miejsce w 2017 roku w Minnesocie, kiedy to matka 15-letniego syna dowiedziała się, że bez jej wiedzy poddał się terapii hormonalnej prowadzącej do zmiany płci. Zatroskana matka pozwała instytucje szkolne i medyczne za naruszenie praw rodzicielskich. Sąd jednak odrzucił skargę, stwierdzając, że zarówno szkoła, jak i instytucja lekarska działały zgodnie z prawem. Również w Polsce co jakiś czas słyszymy o różnych akcjach wpisujących się w zamysł twórców omawianych standardów. Już w 2013 roku w jednym z przedszkoli w Rybniku na Śląsku odbyły się równościowe zajęcia, gdzie dzieci przebierały zabawki raz w sukienki, raz w spodnie, słuchały bajki o rycerach, rycerkach i kopciuchu i były uczone, że chłopcy także mogą chodzić w spódniczkach. Po proteście rodziców program edukacyjny został skorygowany przez Urząd Miasta. Mimo braku ogólnego przyzwolenia polskiego społeczeństwa, edukatorzy seksualni najczęściej poza wiedzą rodziców wkraczają do polskich placówek edukacyjnych i wychowawczych. Ostatnio rok temu głośno było o tak zwanych tęczowych piątkach. 26 października w 211 szkołach w całej Polsce miały się odbyć zajęcia przeciwko homofobii, transfobii i tym podobne. Akcję promował m.in. Głos Nauczycielski, czyli wydawnictwo Związku Nauczycielstwa Polskiego. Jednakże po proteście rodziców i zaniepokojonej opinii publicznej wiele szkół zrezygnowało z organizacji tego wydarzenia. Podsumowując, można powiedzieć, że w Polsce jeszcze nie ma aż tak złej sytuacji jak na Zachodzie, jeżeli chodzi o respektowanie praw rodziców. Natomiast jeżeli spojrzeć na akty prawa międzynarodowego oraz na drogę, jaką podążały kraje omówione dziś przeze mnie, a także na ostatnie poczynania prezydenta Rafała Trzaskowskiego, można dojść do wniosku, że Polska znajduje się w początkowej fazie wdrażania niebezpiecznych przemian, a dokument Standardy edukacji seksualnej może być istotnym narzędziem wprowadzającym pozbawienie praw wychowawczych również u nas, jeśli zmienimy naszą edukację na wzór zachodni. Oczywiście w chwili obecnej ten dokument nie jest obowiązujący, ale jak możemy przeczytać we wstępie, może być podstawą umożliwiającą przekonanie polityków i decydentów o znaczeniu wprowadzenia wychowania seksualnego lub o konieczności jego poszerzenia. I oby się tak nigdy nie stało, czego sobie i Państwu życzę. Dziękuję.